Maciej Pstrąg, bramkarz Żurawianki po wygranym 3-2 meczu z Artmaxem Pikulice. Maćku, pierwsze pytanie, z czego wynika nasze złe wchodzenie w mecz? Bo to kolejne spotkanie, w którym już na starcie tracimy bramkę, dziś w trzeciej minucie.
Powiem tak, na pewno z braku koncentracji. Zagranie, w którego padła bramka, no praktycznie z niczego. Piłka wraca po wybiciu z pola karnego. Zaspaliśmy po raz kolejny. No i co, no piłka w bramce i po raz kolejny brakuje nam właśnie tego spokoju i tej koncentracji na samym początku. Nie wiem, no musimy się obudzić jakoś. Musimy to poprawić na pewno.
Druga bramka była podobną, prawie że kopią też. Rzut wolny i chyba się nie obudziliśmy.
Tak, znaczy może troszeczkę też wiadomo, no przeciwnik z dołu tabeli, może troszeczkę zlekceważenie przeciwnika. Zaskoczenie, przez zaskoczenie. Druga bramka, no strzeliliśmy bramkę na 3-1, tak? I zaraz potem wpadła bramka na 3-2.
Tak, tak.
Spaliśmy i tym bardziej, że zawodnik, który asystował, przez cały mecz grał takie długie piłki. Można to było to spokojnie przeczytać, bo to nie było żadnej, nie wiem, żadnej kombinacji przy tym zagraniu.
Tak, tak, cały czas.
Długa piłka do przodu przeskoczyła naszą obronę.
To nie było też zaskoczenie.
Tak, no szczerze mówiąc, ja też byłem zaskoczony. Też mnie zaskoczyło to zagranie. No, na szczęście dowieźliśmy wynik do końca. Troszeczkę się męczyliśmy. Na szczęście udowodniliśmy w tym spotkaniu, że potrafimy strzelać bramki z akcji, nie tylko ze stałych fragmentów gry. No i tak jak mówię, no to jakichś takich plusów małych trzeba szukać i poprawić te nasze wady, te nasze minusy.
A według twojej oceny miałeś szansę obronić którąś z tych straconych bramek?
Przy pierwszej bramce trochę zachowałem się instynktownie. Myślałem, że zawodnik będzie dogrywał do środka, bo była to sytuacja praktycznie 2 na 1. Osłoniłem swój krótki róg, no można powiedzieć, że to była bramka z mojej winy, bo bramkarz powinien chronić krótkiego rogu, tak, w rogu, w którym stoi. No ale próbowałem przeczytać grę, nie wyszło, bramka wpadła, trochę nam skrzydła podcięła, dopiero w 20 chyba, po 25 minut potrzebowaliśmy, żeby strzelić bramkę, wyrównać. A przy drugim, tak jak mówiłem, no zaskoczyła, to zagranie zaskoczyło zarówno obrońców, jak i mnie.
Mhm.
Nie spodziewałem się, że zawodnik potrafi z takiej pozycji oddać taki strzał. Po prostu.
No.
Mogłem się lepiej zachować.
Ale swoje i tak miałeś do wybronienia.
No, dużo strzałów nie mieli, ale długie piłki musiałem parę razy wyjść do takich długich piłek.
To była główna taktyka.
Tak. Tak.
Dzięki za wywiad. Powodzenia i czystego konta.
Również dziękuję. No, przyda się. Przyda się, no. Tego brakuje w tym sezonie.
Tego brakuje.
Dzięki.
Powodzenia. Daniel Kamler, bohater dzisiejszego spotkania z Artmaxem Pikulice, strzelec dwóch bramek.
Witam.
Gratuluję. Daniel, jak oceniasz to spotkanie?
Na pewno byliśmy zespołem lepszym, ale przeciwnik nie odpuszczał, no walczył, wygrywali.
Musieliśmy gonić.
Musieliśmy gonić wynik. Jakoś udało się, ale na pewno było ciężki mecz, powiem, ale dzięki waleczności myślę, że pokazaliśmy serce do walki i jednak trochę przeważaliśmy się. Uważam, że z nadzieją patrzę na następny mecz.
W drugiej części spotkania zauważyłem, że miałeś sporo wolnej przestrzeni w środku boiska. Szukałeś sobie wolnych sektorów. Czy to wynikało bardziej z mniejszej ilości biegania naszego rywala?
Może tak, ale jestem też takim typem zawodnika, co lubi sobie szukać miejsca na boiska, wiadomo, lubię wolne strefy i jak się da, to staram się wychodzić do piłek. Nie jestem może taką klasyczną dziewiątką, ale jakoś się udało strzelić dwie bramki, z tego się cieszę.
Pod koniec spotkania, ostatnie moje pytanie, pod koniec spotkania miałeś okazję z rzutu wolnego,
Tak, koledzy mi dali, bardzo z tego się cieszę i dziękuję im za to. Pewnie już długo się nie doczekam, bo Jaro już tam na mnie ciśnie trochę, ale może kiedyś jeszcze przy okazji spróbuję swego szczęścia.
ale okazja była, żeby hat-tricka ustrzelić.
Okazja była, chciałem strzelić hat-tricka, no ale to mówię, może następnym razem się uda.
Jak nie w tym, to w następnym.
Tak.
Gratuluję dwóch bramek, gratuluję zwycięstwa i powodzenia dalej.
Dobra, dziękuję, pozdrawiam.